Fundacja Dziedzictwo tego roku rozpoczyna pięknym spotkaniem. Przygotowaliśmy dla Państwa na lato i jesień, myślę, taką bardzo ciekawą ofertę, ale nie, nie, nie będziemy wszystkich kart odkrywać na, na pierwszy rzut. Dzisiaj spotkanie szczególne prowadzone przez osobę, którą już Państwo znacie, ale w nieco innej roli, ale o tym za chwilę. Proszę Państwa, zapraszam Was dzisiaj na spotkanie w ramach projektu Historia miejsca pędzlem i piórem malowana. Ten projekt Fundacja Dziedzictwo realizuje w ramach współpracy ze Starostwem Powiatowym w Wadowicach. Jest to zadanie w dziedzinie kultury na, dwa tysiące, na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bardzo dziękuję ojcu kustoszowi, doktorowi Januszowi Cyprianowi Moryc za to, że zgodził się na kolejne spotkanie i że będziemy mieli przyjemność wysłuchać kolejnej pięknej sytuacji związanej z, z Kalwarią Zebrzydowską. Bardzo proszę panią Renatę Sopicką o kilka słów wprowadzenia.
Ja może troszkę inaczej zacznę od słów, że z wielkim zaszczytem i radością po raz kolejny przyszło mi zaprezentować sylwetkę naszego gościa. Już w zupełnie nowej roli, ojcze, bardzo wymagającej roli, ale mam nadzieję, że ojciec o naszej fundacji nie zapomni i wielokrotnie jeszcze będzie mógł tutaj nam piękne wiadomości, piękne informacje przedstawiać, bo jesteśmy tak blisko, a tak czasem niewiele wiemy. I dzięki właśnie ojcu dowiedzieliśmy się już wielokrotnie wielu wspaniałych rzeczy o tym miejscu i miejscach w pobliżu. Ojciec doktor Cyprian Janusz Moryc urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Myślenicach. Do zakonu braci mniejszych wstąpił w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Po ukończeniu nowicjatu w klasztorze w Myślenicach i wstąpił właśnie do zakonu, do klasztoru w Leżajsku i tam też złożył pierwsze śluby zakonne dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Zapraszam serdecznie, ojcze, wzbogać nas swoim pięknym, mądrym słowem.
Dziękuję wszystkim za, za przybycie i ten temat zaproponowany polichromie monumentalne Włodzimierza Tetmajera w Bazylice Kalwaryjskiej, ale z takim tam jeszcze dodatkiem nie tylko Tetmajer. Rok Tetmajera oczywiście, który przeżywamy w Polsce, jakby skłonił do tego, żeby, żeby przypomnieć o tych dekoracjach malarskich w naszej świątyni. I taki też cel właśnie miała ta polichromia, a właściwie miała pokazać finał tej drogi. Dróżki kalwaryjskie są zwieńczone właśnie polichromią Tetmajera. To nie jest jakiś wycinek czy jakiś dodatek do Kalwarii, ale właśnie po przejściu tegoż placu rajskiego wchodzi się po tych monumentalnych schodach do ciemnej świątyni, prawda, tam no, przede wszystkim dominuje czerń posadzki, te marmury takie wytarte, prawda, przez trzysta lat i czerń ołtarzy, i zwrócę też uwagę właśnie, respektując zapowiedziane w tytule nie tylko Tetmajer, te dwa czarne obrazy, takie raczej odpychające, a nie przyciągające w bocznych ołtarzach, właśnie taka maniera tenebryczna, coś zwiastująca coś bardzo trudnego, co trzeba też przeżyć, ale kiedy się wzniesie właśnie głowę w górę, to jest ta wizja uszczęśliwiająca, no, która właśnie koronuje Kalwarię, to przeżycie, te obchody dróżkowe, a szczególnie właśnie najważniejsze pogrzebu i triumfu Maryi. Kilka słów o, o autorze, o Włodzimierzu Tetmajerze. To oczywiście jest pierwsze pokolenie artystów, gdzie nie obowiązuje już ta taka staropolska mentalność, takie powiedzenie, że dobry z niego człowiek, ale artysta. Dobry z niego człowiek, ale artysta, tak mówi. Sztukę mogli uprawiać tylko tam mieszczanie, zakonnicy, no i jacyś ludzie, no prości gdzieś, jak ktoś się wybił z, z gminu, jak tutaj Jeżyczek, chociaż to też jest ten czas już właśnie, kiedy przestaje obowiązywać ten reżim, ta dyscyplina, że ludziom z wysokich sfer, szlachcie, magnaterii nie wypada po prostu parać się pracą fizyczną i, i parać się sztuką. Troszeczkę król Zygmunt trzeci Waza zajmował się złotnictwem, troszkę malował. Niedawno oglądałem taki obrazek świętego Józefa, niewielki, na blasze miedzianej właśnie, który namalował król Zygmunt trzeci. Ale to król sobie mógł pozwolić.
Wykształcony przede wszystkim u Łuszczkiewicza i Matejki. Łuszczkiewicz, ważna postać. Ja może poproszę następny. Tutaj widzieliśmy tą fotografię taką małżeńską. Jeszcze do tego tematu powrócę, natomiast tak zebrane tylko najważniejsze informacje z biografii. Chciałem tylko podkreślić właśnie szkołę Łuszczkiewicza. To jest miłość właśnie sztuki, zabytków, pejzażu, tych lokalnych zabytków. Łuszczkiewicz ze studentami właśnie podróżował po okolicach Krakowa i Podhala. Mnóstwo właśnie rysunków, jakichś badań, opisów zaszczepiał w całym pokoleniu i późniejszych historyków sztuki, artystów, myślicieli też miłość właśnie do tego, co polskie, co rodzime, co dawne, historii zabytków. To też w tym duchu powstawały na przykład tutaj rysunki Stanisława Wyspiańskiego. Tu jest właśnie ten obraz dedykowany Mikołajowi Zebrzydowskiemu. On szczęśliwie i cudownie przetrwał w klasztorze. Tam jest łacińska dedykacja, długa taka nawet, bezcenne dzieło sztuki. W ogóle osobne spotkanie na temat tego obrazu i tego kultu Michała Archanioła w domu Zebrzydowskich w Kalwarii. To jest temat na, już zapowiadam, prawda? Ale i właśnie maniera tenebrosa, ciemność, w ciemności, prawda? I, trzeba, i proszę następny. O i tu mamy tylko właśnie fragment twarzy, bardzo trudno jest sfotografować też ten obraz. Jak dłużej się wpatrujemy, widzimy, że w każdym calu to, to jest majstersztyk, to jest wspaniała praca malarza. Zresztą bardzo trudna, bo tak podświetlić twarze od dołu światłem świecy czy jakiegoś kaganka i oddać poprawnie anatomicznie. Tak? Ale jeden i drugi obraz, takie bliźniacze, one po prostu y, pomagają nam inaczej popatrzeć na tą świetlistość, tą wspaniałą, y, ten festiwal koloru, prawda, tą lekkość, tą eteryczność, powietrzność właśnie nieba Tetmajerowskiego. Natomiast właśnie Tetmajer wspaniale wpisał swoje dekoracje i zwracam uwagę na dekoracyjność tego, dużo ornamentu, dużo rytmicznych różnych elementów, ale wszystko bardzo ładnie wpisane w ramy architektury. Proszę następny. To jest kościół świętego Sebastiana w Wieliczce, drewniany, więc jeszcze dodatkowo ta struktura tutaj drewna pracuje. O święty Sebastian, ale też widzimy właśnie, że postać ludzka jest jakby odrealniona, taka baśniowa, przemodelowana tak fantastycznie. Właśnie duża, duża, duży walor dekoracyjności i ta rytmiczność właśnie ornamentyki. To będzie bardzo charakterystyczne. Tego nie ma w Kalwarii, dlatego to podkreślam na zasadzie pewnego kontrastu, że ta nasza polichromia jest bardzo oryginalna. No są eleganckie, zgrabne postacie, ale jeszcze w ruchu i ten ruch jest autentyczny.
Jeżyczek, no ładnie malował, tylko że to są pacynki, to są marionetki, to są laleczki takie. To nie jest przekonująca postać ludzka, nie? Tym Austriakom to dobrze tam nawet, że takie pacynki wyszły, nie? Ty, <laughs> cesarz przyszedł tu przyglądać, jakie tu srebra sobie jeszcze ukraść, prawda? W Kalwarii. Więc wspaniały po prostu no, kunszt, jeśli chodzi o anatomię, o ruch i o postać w powietrzu. To, co podziwiano właśnie w Sykstynie, to to, że, że ten ruch. No i rzeczywiście tam Michał Anioł pozwolił sobie na to, że, że na, na golasa byli ci wszyscy tam, prawda? Natomiast Kalwarii absolutnie to było niemożliwe. Natomiast jeśli ktoś tak powiedział, to dlatego, że to tak podobne jest, że to bardzo się kojarzy. To na plus oczywiście. A poza tym, że ta anatomia jest tak doskonała i ten ruch jest tak przekonujący, że faktycznie mogliby tam być na golasa i byłoby wszystko w porządku. Nie ma się czego wstydzić, nie? No, to takie anegdotyczne, no ale to są takie smaki. Natomiast najważniejsze jest to, że rzeczywiście jest to kunszt malarski najwyższych lotów. No. A tutaj mamy jeszcze właśnie kolejnego patrona Lwowa, ale w ogóle patron korony, Litwy i Rusi, a mianowicie święty Jan z Dukli. I to nie jest Piłsudski na kasztance, jak to mówią przewodnicy w Bazylice, podsłuchuję czasem, <laughs> tylko Jan z Dukli, który przepędza spod Lwowa oczywiście e, Chmielnickiego i Tuhajbeja. Życiem prostego człowieka na wsi kierował kalendarz liturgiczny. To Reymont w Chłopach pokazał. Na kanwie roku liturgicznego wszystko się dzieje. Prawda? I tak samo w Kalwarii. I oczywiście jakieś tam szczegóły, to jest taka synteza, nie ma analizy. Szczegóły są i tak z dołu nie widać sznurówek, prawda? <laughs> Czy zegarka. <laughs> To nie trzeba tego malować. Natomiast co trzeba namalować? Emocje. Rozmodlenie, żarliwość, szczerość, taką prostotę. No jakieś uniesienia religijne, egzaltacje takie, takie wolne, szczere. To to już znika, prawda? Ale jeszcze z opowieści babci, to przynajmniej ja wiem, że jak ten Judasz zdradzał Pana Jezusa, no to babcie brały kije, laski, kamienie i dawaj, musiał się salwować ucieczką, bo byłby pobity mocno, prawda? Mam nadzieję, że się przyczyniłem choć troszkę do tego, że, że będziemy się tym jeszcze bardziej cieszyć. Dziękuję bardzo za, za uwagę.
To były piękne chwile i piękne przeżycia i myślę, że zostaną w naszych sercach i w naszej pamięci. Jest z nami, proszę Państwa, dzisiaj yy, taka bardzo wspaniała osoba, pani Lusia Ogińska, poetka, pisarka, malarka. Ja nie umiem tak ładnie o pani Lusi powiedzieć, poproszę pani Ewę o kilka słów i może pani Lusia tutaj w ramach zwiastunu, bo czekamy na spotkanie, jeszcze do nas dwa słowa skieruje.
Jestem mamą obecnie dwudziestosiedmioletniej dziewczyny, która kiedy była całkiem małym dzieckiem, została przez swoją babcię uraczona prezentem. Babcie mają y, dobrą intuicję do książek. Y, Ania moja dostała Księgę Roztoczańskich Krasnali. To był nasz pierwszy kontakt z twórczością pani Lusi Ogińskiej. To była książka, której nie mogliśmy przestać czytać. Jak skończyliśmy, czytaliśmy ją raz jeszcze. Potem dostaliśmy drugi tom, bo babcia oczywiście dawkowała przyjemność. W tej chwili saga o roztoczańskich krasnalach niestety jest zamknięta, ale wszystko piękne ma też swój koniec. Saga ma osiem tomów i teoretycznie, tylko teoretycznie jest to książka dla dzieci, ale czytałyśmy ją z panią wicekurator i jest to książka również dla dorosłych i dla całkiem starszych. Każdy odkrywa w niej to coś swojego dla swojego wieku, to do czego już dorósł. Pani Lusia Ogińska to jest taki współczesny człowiek renesansu. Ja przepraszam, że ośmielam się oceniać panią, ale <clears throat> pani pisze, śpiewa, komponuje, maluje, rzeźbi. Wygooglajcie sobie wioski krasnali w Parku Roztoczańskim Narodowym, bo to jest jeszcze, co ważne, pisane wierszem. Takim wierszem, którego i Mickiewicz by się nie powstydził. Bardzo dziękuję.
Przyjechałam po drodze, przywiozłam rzeźbę matki, mojego autorstwa Matki Bożej Roztoczańskiej. Jest to opiekunka dobrej, mądrej i prawdziwej baśni. I ona zostanie wyeksponowana na Roztoczu, bo tam właśnie mieszka. I opowiem Państwu taką anegdotę. Kiedyś mieliśmy psa ogromnego, stukilowego Bernardyna. I ten pies, ojciec Krąpiec był u nas, ojciec wielki, pies wielki. No i ten pies właśnie chciał się z ojcem bardzo przywitać. Ja mówię, nie, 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 bo ten pies obślini ojca, habit, tutaj teczkę, wszystko. A Krąpiec mówi tak, proszę pani, proszę tego nie robić. To jest pierwszy raz w historii Kościoła, że się Dominikanin z Bernardynem dogadali.
Zapraszam na kolejne spotkanie i proszę przyprowadzać ze sobą kolejne osoby.